Patrzcie, co udało mi się dostać w sobotę w Lidlu. Ja nie wierzę, jak to fajnie odkurza i w ogóle jest tańsze trzy tysiące złotych od Dysona. Odpalamy sobie przyciskiem. Mamy tutaj trzy tryby. Teraz jestem na trybie normalnym. To jest tryb intensywny, który działa piętnaście minut. Tu mamy tryb eko i tryb normalny, który działa do godziny. Z tym odkurzaczem dostajemy taką fajną stację ładującą, którą możemy sobie powiesić na ścianie. Tutaj mamy nawet śrubki montażowe. I w ogóle wszystkie gadżety, które dostajemy z tym odkurzaczem, w tym taka szczoteczka, możemy sobie włożyć do tej stacji ładującej i wszystko mamy w jednym miejscu, więc nie musimy męczyć się ze zwykłym odkurzaczem. Wiecie, wyciąganie, chowanie odkurzacza, rozwijanie kabla, zwijanie i tak dalej. Tą rurę można sobie oczywiście rozciągnąć i mamy taką długą. W ogóle patrzcie, jak łatwo ten pojemnik można ściągnąć. Wystarczy przycisnąć ten tutaj przycisk, ściągamy i tak samo łatwo możemy włożyć. No mega wygodna sprawa. No i co, do tego dostajemy taki dodatkowy filtr HEPA i bardzo długą ładowareczkę do stacji ładującej. Radzę wam się pośpieszyć, bo zimowa promocja kończy się już wkrótce i mogę wam powiedzieć w komentarzu, w jakich punktach można to dostać.